Są w życiu każdego człowieka takie chwile, że kiedyś trzeba podjąć decyzję.
Marzena Dębniak jest samorządowcem, który lubi wyzwania. Wiedzą o tym jej współpracownicy i najbliżsi.
Zawsze potrafi spojrzeć, co ja niezwykle ceniam i cenię i podziwiam, na problemy od troszeczkę innej strony. Nie jako kłopot, ale tak naprawdę jako wyzwanie.
Marzena Dębniak podjęła kolejne wyzwanie, w którym wspierają ją koledzy samorządowcy, wspierają ją znajomi, współpracownicy, syn i przyjaciele. Wszyscy oni stanęli w czwartkowe popołudnie na scenie w sali kina Etiuda i wyrazili swoje poparcie dla kandydatki do Senatu w okręgu osiemdziesiąt dwa.
Marzena da radę, będzie nas godnie i rzetelnie reprezentować i spełniać nasze oczekiwania i marzenia.
Parlament, zwłaszcza wyższa izba, potrzebuje zarówno doświadczenia, jak i dobrej energii.
Marzena Dębniak to samorządowiec krwi i kości od trzydziestu lat.
Bo Marzena Dębniak to człowiek kompromisu, człowiek zgody. A jak Państwo wiecie, zgoda buduje, niezgoda rujnuje.
Myślę, że nam wszystkim zależy na tym, aby było lepiej, aby nie było zawłaszczenia samorządu, abyśmy wreszcie powiedzieli swoje tak w tej polityce, która nie jest dla nas, samorządowców, bardzo przyjazna.
Marzeny to uparte, pracowite i mądre kobiety.
Samorządowcy w tej kampanii są aktywni jak nigdy do tej pory. Aktywnie uczestniczą we wspieraniu kandydatów zarówno do Sejmu, jak również do Senatu, dlatego że ten głos samorządowy powinien być obecny w polskim parlamencie i na tym samorządowcom bardzo zależy.
To olbrzymie zobowiązanie i ja bardzo dziękuję kolegom samorządowcom, że mnie poparli, bo dzisiaj była część największych włodarzy, ale w sumie ponad trzydzieści samorządowców udzieliło mi takiego poparcia.
Słów poparcia nie szczędzi prezydent Ostrowca Świętokrzyskiego Jarosław Górczyński, który mówi, że samorządowe oczekiwania są tak duże, jak samorządowe zaufanie. I to właśnie Marzena Dębniak może im sprostać i może godnie reprezentować region świętokrzyski w Senacie.
Najlepsza kandydatka. Osoba o olbrzymim doświadczeniu życiowym i zawodowym. Osoba, która łączy w sobie, osoba, która jest osobą kompromisu.
Europoseł Adam Jarubas docenia odwagę kandydatki, bo jego zdaniem w dzisiejszej polityce jest czas dla odważnych kobiet.
A zdecydowanie jest ich za mało i Marzena tutaj może wnieść taki nowy power, taką fajną energię i wierzę w to, że wygra. Rzeczywiście dzięki a, swojej wrażliwości, kobiecej sile jednak, bo, bo ona jest bardzo doświadczona, ale też silną kobietą. Ja mówiłem o tym podczas wystąpienia, że dzisiaj trzeba mieć odwagę, żeby występować w polityce tak zepsutej, tak, tak skażonej, zakażonej językiem nienawiści, hejtu.
Trudno w dzisiejszym życiu, na dzisiejszej scenie samorządowej, politycznej, jakby zupełnie odciąć się samorządowcy od polityki, a politycy od samorządowców.
Te dwie sfery się przenikają, czy tego chcemy, czy nie.
Polityka wchodzi w życie coraz brutalniej. Polityka otacza nas ze wszystkich stron, wpływa na nas każdego dnia w wielu elementach, w wielu obszarach. Stąd należy zadbać, aby ten wpływ był jak najlepszy jakościowo, aby osoby, które w tej polityce funkcjonują, nie były oderwane od rzeczywistości, aby żyły nie tylko dniem dzisiejszym, ale aby zapewniły stabilną, bezpieczną, rozsądną przyszłość dla przyszłych pokoleń. I tego zaczyna brakować. Nie jest sztuką żyć na kredyt tu i teraz. Sztuką jest zostawić przyszłym pokoleniom dobrą sytuację i zadbać o to, aby ktoś kiedyś mógł nami dobrze pokierować.
W odniesieniu do przyszłości to czwartkowa konwencja była również, a może przede wszystkim, okazją do prezentacji programu wyborczego kandydatki, która startuje z własnego komitetu jako osoba bezpartyjna.
Ja mogę zadeklarować jedno, będę godnie reprezentować ten region, walczyć o niego, walczyć o samorządność, o demokrację. Ja jestem cały czas wśród Państwa, Państwo mnie znają i chcę reprezentować Państwa interesy. Jako niezależny kandydat jest mi nawet to łatwiej, bo żadna partia mi niczego nie może zabronić, ani niczego mi nie może nakazać. Obrońmy samorządy, obrońmy demokrację, ob- obrońmy te prawa, które mamy, a które są naprawdę zagrożone.
Marzena Dębniak podkreśla swoją wieloletnią pracę w samorządzie i doświadczenie, które z pewnością będzie bardzo ważne i potrzebne w pracy parlamentarnej. Wszystkie płynące słowa poparcia w tej drodze po senatorski mandat niezwykle motywują ją do działania. Obok kwestii związanych z samorządem w programie Marzeny Dębniak znalazły się między innymi sprawy dotyczące zdrowia, edukacji czy ekologii.